Cześć, tu Gosia z Przetwórni Wspomnień. Dzisiaj chcę Cię zaprosić po raz kolejny na wspólne malowanie. Będziemy malować bardzo, bardzo prostą dziką różę, więc nawet jeśli jeszcze nigdy nie malowałeś akwarelami, to nie obawiaj się tego i maluj z nami krok po kroku.
To będzie bardzo proste malowanie, bez żadnych szkiców, bez wydziwiania, bez kombinowania, dlatego wystarczy kilka minut, żeby namalować taką dziką różę, jaką chcę Ci zaproponować. No ale coś jednak będzie nam potrzebne do tego malowania, więc przygotuj sobie dzisiaj pędzel. Ja będę używała pędzla firmy Renesans 7401R numer 4, papier akwarelowy, ja akurat korzystam z papieru 100% bawełny dzisiaj, no i farby akwarelowe. Mam tutaj trochę odcieni czerwieni, trochę brązu i będziemy się tym wszystkim bawić, także zapraszam Cię za chwilkę z wszystkimi materiałami. No i zaczynamy. Wezmę sobie troszkę tutaj czerwieni i namaluję po prostu taką zwykłą łezkę. I póki ta łezka jest jeszcze mokra, to tutaj sobie troszkę podziałamy. W jednym miejscu dodam troszkę więcej koloru. Namalowałam tą łezkę takim raczej mokrym pędzlem. Tutaj dodamy takie maleńkie wąsy, które ma dzika róża. No i kawałek gałązki. Tutaj przy zakończeniach ten kolor może spokojnie Ci się zblendować, wlać. Może nie zbyt mocno, ale jeśli te kolory troszeczkę się wymieszają, to będzie naprawdę fajnie wyglądało. No i teraz dodamy jeszcze trochę tej czerwieni z jednej strony, a z drugiej strony z kolei możesz mokrym, czystym pędzlem delikatnie zabrać trochę pigmentu, tak żeby nam się stworzyło tutaj takie odbicie światła. I jeszcze trochę czerwieni z drugiej strony, takim raczej suchym pędzlem. Jeśli za dużo wody dodasz w tym miejscu, to ta farba będzie się przelewała i nie będziesz mieć nad tym do końca kontroli. Ok. No i teraz możemy sobie namalować taką drugą obok, czyli znowu zaczynamy od łezki.
Może ciut grubszą. I znowu z tej samej strony sobie zostawimy trochę więcej światła. Czyli możesz suchym pędzlem czystym przejechać w tym miejscu i ten nadmiar pigmentu i wody stąd po prostu troszkę zebrać. A z kolei z drugiej strony dodać, tak żeby było widać, że ta część dzikiej róży jest bardziej w cieniu. I znowu tak samo jak poprzednio bierzemy troszkę takiego ciemnego brązu albo czarnego. Ja mam akurat kolor sepia. I dodajemy z jednej strony włoski, a z drugiej strony gałązkę. Możemy je połączyć. Tu mi akurat troszkę wyszło czerwonego, ale to nic nie szkodzi, bo wystarczy to teraz poprawić na brązowo i połączyć. Dobrze, teraz już ta pierwsza dzika róża troszeczkę przeschła, więc chcę tutaj jeszcze z tej strony, ale nie jest jeszcze tak całkiem sucho, jeszcze dodać trochę więcej pigmentu i tak samo w tej drugiej.
I gotowe. Możesz namalować taki bukiet z dzikiej róży. To jest naprawdę szybkie malowanie. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Pochwal się swoimi pracami. Możesz nas oznaczyć na Instagramie albo znaleźć na grupie Akwarele od podstaw. Czekamy na Ciebie i do zobaczenia.